Niemiecki publicysta Daniel Brössler napisał w Süddeutsche Zeitung, że wojna na Ukrainie weszła w nowy wymiar, a wszystko dzięki niemieckim dostawom broni. Rosyjski gigant gazowy Gazprom w tym roku zwiększył swój przychód o osiemdziesiąt pięć procent. A wszystko dzięki wzrostom cen gazu po wybuchu wojny na Ukrainie. Przy znacznym ograniczeniu eksportu gazu wynikającym z sankcji. Na ten moment w Polsce w aptekach można się zaszczepić na grypę i na COVID. Apteki stanowią już dwadzieścia jeden procent punktów szczepień w Polsce. Grupa Allegro wystąpiła do Urzędu Patentowego o rejestrację znaku towarowego, a dokładnie chodzi o odcień koloru pomarańczowego, którym firma posługuje się w swojej komunikacji. Szykuje się bardzo ważna zmiana w realizacji recept, głównie chyba wyczekiwana przez pacjentów. Jak wiemy, teraz na jednym numerze e-recepty możemy mieć do pięciu leków. Każdy taki lek możemy realizować w różnych aptekach, ale na przykład jak mamy jednego leku cztery opakowania i dwa weźmiemy w jakiejś aptece, to już musimy dokończyć wybieranie leku w tej samej aptece. I to właśnie ma się zmienić, że rozpoczęte wybieranie jakiegoś leku będzie można skończyć w innej aptece. Planowany termin wdrożenia jest na drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.